Aby otworzyć plik Blendera o rozszerzeniu kropka blend, należy z menu File wybrać Open. Katalogi są oznaczone białym kolorem. Pliki są oznaczone czarnym kolorem. Pliki Blendera dodatkowo mają żółty kwadrat obok nazwy. Jeżeli chcemy cofnąć do poprzedniego katalogu, należy kliknąć dwie kropki. Aby odświeżyć listę plików, należy kliknąć pojedynczą kropkę. Plik zaznaczamy lewym klawiszem myszy. Jego nazwa pojawi się w górnej części okna. Następnie wystarczy kliknąć Open. W podobny sposób odbywa się zapisywanie plików. Z menu File wybieramy Save As. Następnie określamy katalog, w którym chcemy zapisać plik, podajemy jego nazwę w górnej części okna oraz klikamy Save As. Blender używa formatu plików kropka blend do zapisania prawie wszystkiego, co jest związane z tym programem. Przy pomocy tego rozszerzenia można zapisać obiekty, sceny, tekstury, a nawet wszystkie ustawienia okien interfejsu użytkownika. Opcje dotyczące zapisu renderu znajdziemy klikając przycisk Scene, a następnie przechodząc do Render Buttons. W panelu Output możemy ustawić domyślny katalog zapisu. Domyślnie jest to slash temp. W panelu Format ustawiamy format renderu, to jest rozdzielczość renderu, domyślnie jest to osiemset na sześćset pikseli. Możemy tu także określić typ pliku, na przykład JPEG lub P N G. Po określeniu tych opcji scenę możemy wyrenderować poprzez wciśnięcie przycisku Render lub klawisza F dwanaście. Wyrenderowany obraz nie jest automatycznie zapisywany na dysk. Jeżeli jesteś zadowolony ze swojej pracy, możesz ją zapisać wciskając F trzy, a następnie użyć wcześniej już opisanego okna zapisu plików.